Gabriela Wagner, Studio Fengshui.pl, dom na dobre.pl. Witam Cię bardzo cieplutko. Słuchajcie, przed momentem napisałam tekst na bloga Dom, energia strachu czy spokoju i teraz o tym strachu i spokoju w kontekście domu chciałabym Wam troszeczkę opowiedzieć. Chciałabym Wam zwrócić uwagę na kilka wskazówek prostych, łatwych rzeczy do wprowadzania w domu. Słuchajcie, obecnie jesteśmy w stanie chaosu, totalnego rozbicia, braku równowagi, nawet powiedziałabym wojny. I nasze życie zasadniczo przeniosło się z tego zewnętrza na wnętrze, wnętrze, które związane jest z domem. My tutaj mamy nasze miejsce zarządzania kryzysowego, miejsce kontaktu ze światem, dlatego bardzo mocno o to trzeba zadbać. Ten nasz dom to jest takie kolejne dziecko, którym się trzeba teraz zająć się jak najlepiej możemy, żeby nam nie zachorowało, żeby nam tej negatywnej energii nie przekazało. Jeżeli jeszcze o tym nie wiedziałeś, że masz nowe dziecko, to ja Ci o tym mówię. I mówię Ci jeszcze o jednej rzeczy, że jeżeli Ty nie zadbasz, bo Ty jesteś szefową w tym domu, to nikt tego nie zrobi. Jeżeli potrzebujesz pomocy, wsparcia takiego fizycznego, to koniecznie deleguj. Deleguj zadania tak, jak robisz to w pracy, deleguj zadania na swoich domowników. Słuchajcie, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o strachu i o spokoju, dlatego że zarówno strach, jak i spokój mogą w naszym domu się pojawić. I od nas również zależy, czy my będziemy próbowali troszeczkę z tym strachem popracować i go zniwelować i wyciągnąć na światło dzienne nasz spokój. Można to zrobić w stosunkowo łatwy sposób. Powiem Ci tak, dom to jest takie miejsce, które dodaje nam energii, dodaje nam siły, dodaje nam życia, dodaje nam radości, dodaje nam chęci działania. I teraz uwaga, jeżeli tak w Twoim życiu nie jest, to znaczy, że ten dom jest do przeorganizowania, do zmiany. I teraz ja chciałabym, żebyś na początek zrobiła sobie, być może w głowie, być może na kartce, taką checklistę. Checklistę rzeczy, które uważasz, że warto zrobić, bo jak je zrobisz, to będziesz miała lepszą energię. Czyli być może to będzie zmycie naczyń, być może to będzie umycie okien, być może to będzie porządek na biurku, być może jeszcze coś innego. Zrób sobie taką listę i zobacz, co możesz zrobić. Zdaję sobie sprawę, że jesteś teraz w pracy, bo każdy z nas pracuje. Natomiast zrób taką listę i zrób przynajmniej jedną rzecz, dlatego że ta jedna rzecz sprawi, że Tobie będzie chciało się bardziej. Zobaczysz, że to jest stosunkowo proste, bo to zajmie 5, 10, 15 maksymalnie być może minut, a już ruszysz do przodu. Naprawdę zachęcam Cię do tego, żeby ruszyć z jedną małą rzeczą. Jak ja patrzę na swój dom, na swoje mieszkanie, to też czasami myślę, kurczę, cały czas ta energia biegnie mi w jednym miejscu, że tutaj mam bałagan na przykład na tej półce. Ja cały czas o tym myślę. Natomiast w momencie, kiedy przestaję o tym myśleć, puszczam i tego nie ma. I do tego Cię zachęcam. Bardzo często mówicie o tym, że teraz ten czas, czas wolny, wolniejszy, poświęcacie również, żeby umyć okna, żeby zrobić porządek, żeby coś wyrzucić. I to jest fantastyczne, dlatego że porządek w domu to taka oznaka równowagi, balansu, bezpieczeństwa, wyciszenia, harmonii. To jest taki nośnik właśnie tych wartości, których teraz bardzo mocno potrzebujemy. Słuchajcie, świat teraz, ten zewnętrzny świat oszalał i my w naszym domu, w naszym gnieździe, w tym miejscu najważniejszym w domu, potrzebujemy przeciwstawić energię tą całkiem inną energią. I to może być właśnie ta energia uspokojenia, wyciszenia, ukojenia. Jest taki termin, który nazywany jest energią kształtów, to znaczy w momencie, kiedy mamy bardzo dużo rzeczy dookoła siebie, to te rzeczy gdzieś tam uderzają w nas właśnie tą swoją energią kształtu i my z jakiegoś powodu może nie czujemy się dobrze, gdzieś tam jesteśmy nerwowi, jakoś tak jesteśmy podminowani. I właśnie w tym trudnym momencie warto zadbać o to, żeby czegoś takiego nie było, żebyśmy sobie jeszcze bardziej nie dokładali. Natomiast jeżeli chodzi o miejsca, najbardziej zachęcam Cię do tego, żeby zaopiekować się, zadbać o te miejsca, które rzeczywiście dają Ci zdrowie, dają Ci odporność i dają Ci spokój. Pierwszym z tych miejsc oczywiście jest kuchnia, w związku z czym jeżeli mogę Cię zachęcić do tego i zainspirować, żeby zająć się swoją kuchnią, żeby się bardzo mocno nią zaopiekować, to będę bardzo zadowolona, jeżeli taka inspiracja ode mnie pójdzie. Słuchajcie, schowajcie wszystko, co macie na blatach, a co jest niepotrzebne. Ja w momencie, kiedy jeżdżę po Waszych domach, bardzo często widzę nastawianych różnych mnóstwo rzeczy i zawsze pytam, czy tego używasz. Nie, nie używam. W związku z czym, jeżeli nie używasz, schowaj. W tej kuchni pojawi się porządek, pojawi się przestrzeń, pojawi się ta energia, której teraz potrzebujemy do życia. W związku z czym o tą kuchnię bardzo mocno zadbaj. Ta kuchnia to jest takie absolutne miejsce, gdzie my pracujemy nad zdrowiem, nad odpornością, nad karmieniem domowników i nad ich spokojem również. W związku z czym kuchnia numer 1, numer 2, czyli sypialnia, czyli reset. Reset. Jeżeli możesz sobie coś poprawić w tej sypialni, koniecznie to zrób. Słuchajcie, teraz bardzo dużą wartością w tej trudnym czasie jest radość. Jest uśmiech, jest radość, jest właśnie ta energia. Dlaczego? Dlatego, że my w ten sposób dodajemy energii sobie i swojemu układowi odpornościowemu. Ja wiem, że jeżeli będę miała zachorować, to i tak zachoruję, ale muszę zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby albo opóźnić ten proces, albo w ogóle go nie doświadczyć. W związku z czym, jeżeli czujesz, że warto coś zrobić w sypialni, koniecznie to zrób. Możesz wymienić zasłony, możesz umyć okna, możesz wprowadzić poduchy te wiosenne już, bo jest wiosna, piękna, piękna pora roku. Możesz w tej sypialni sobie wieczorem poczytać. Zaopiekuj się tą sypialnią, bo jest to sypialnia, która jest miejscem resetu i budowania związku, czyli czegoś, czego nam teraz bardzo mocno potrzeba. Jest jeszcze jedno miejsce, jest to oczywiście salon, czyli ta przestrzeń wspólna. I zachęcam Cię do tego, żeby spojrzeć też krytycznie. Ja czasami zachęcam klientów do tego, żeby zrobić zdjęcie temu miejscu, temu misiu, tak mówię, i zobaczyć, co my tam mamy, bo dopiero wtedy to widzimy. Słuchajcie, jeżeli jest możliwość poukładania książek, wyrzucenia gazet, wytarcia kurzy, przestawienia kwiatków, zrobienia takiej przestrzeni nowej, w cudzysłowie, zrób się to. Słuchajcie, wszystko, co nas teraz cieszy, co sprawi, że ja z przyjemnością na coś spojrzę, co sprawi, że będę miała uśmiech na twarzy, że poczuję się osadzona, zakorzeniona w swoim domu, to będzie dla nas na plus i naprawdę warto jakby też tutaj to zrobić. Jeżeli macie małe dzieci, wiadomo, że na pewno macie mnóstwo zabawek, być może jest takie miejsce, które można wyznaczyć na te zabawki, a my dorośli zaanektujmy kanapę i niech tu na tej kanapie na przykład będzie porządek. Jeszcze raz mówię, porządek, ład to nośnik harmonii, spokoju, uspokojenia. Jeżeli dasz radę zrobić coś malutkiego, koniecznie to zrób, bo to jest coś, co będzie bardzo mocno dla Ciebie pracowało. Zaopiekuj się swoim domem, jeżeli możesz. Słuchajcie, nie wierzę w coś takiego, że ktoś jest na wolnym. Być może są takie zawody i tutaj tym bardziej Cię zachęcam. Jeżeli możesz, to zaopiekuj się swoim domem, bo będzie jeszcze miesiąc, dwa, trzy i wtedy będziesz ruszał z impetem w głąb, będziesz albo szukał pracy, albo wrócisz do tej pracy, nie będziesz miał czas na ten dom. Dom jest wartością podstawową, jeżeli w domu się nie układa, to w całym Twoim życiu się nie będzie układało. I to jest prawda, taka totalna prawda, z którą ja pracuję na co dzień. A wracając jeszcze do tego wolnego, nie wierzę, że my mamy wolne, bo my teraz pracujemy na dwóch etatach. Mamy dzieci, mamy swoje obowiązki, jeszcze mamy w domu pracę. W związku z czym, jeżeli masz możliwość zrobić to w weekend, jeżeli masz możliwość zrobić to Teraz, kiedy masz czas, to koniecznie to zrób, dlatego że Twój dom Cię buduje, Twój dom daje Ci zdrowie, Twój dom daje Ci energię, Twój dom daje Ci życie, Twój dom jest taką trampoliną, z której wyskakujesz do świata. I do tego świata będziemy wyskakiwać już wkrótce. Ja mam nadzieję, że wkrótce to się zmieni. Nie wiem, otwieram się na ten czas, miesiąc, dwa, trzy, ale za ten czas, pół roku, nie wiem, powinno już być normalnie. Przygotujmy się właśnie do tego normalnie. Zróbmy wszystko, co możemy zrobić w naszych domach, kiedy teraz jesteśmy tu i teraz, żeby te domy sprawiły, że z przyjemnością po pierwsze w nich teraz tutaj będziemy, a potem z przyjemnością, kiedy już będzie praca, będziemy do nich wracać. Natomiast jeżeli potrzebujesz wsparcia, żeby Twój dom przeorganizować, żeby zrobić go od początku, żeby go zrobić tak, żeby Cię bardzo mocno wspierał w związkach, w relacjach, w pracy właśnie, w karierze, to koniecznie ze mną się skontaktuj, dlatego że ja tym zajmuję się na co dzień, pomagam kobietom organizować takich domy, żeby te domy dawały nam radość, energię i chęć do działania. Ja się teraz uśmiecham, bo słyszycie na pewno tutaj różnego rodzaju dźwięki dochodzą. Rzeczywiście nie każdy ma możliwość bycia w pracy w tej chwili albo bycia w domu. I rzeczywiście na koniec teraz chylę czoło przed tymi, którzy w tym domu nie są, którzy są na pierwszej linii frontu, którzy pracują, którzy muszą pracować, którzy sprawiają, że nam w tych domach jest lepiej, żyje się lepiej, jest bezpieczniej i którzy nad nami czuwają. Jak najbardziej obejmuję ich swoją uwagą, chylę czoła. Słuchajcie, musimy się trzymać. Wszyscy jesteśmy w sieci, każdy jest z sobą powiązany, więc dajmy sobie to, co najlepsze i przede wszystkim stwórzmy przestrzeń do tego, aby to najlepsze w naszym życiu się działo. Studiofengshui.pl, domnadobre.pl to są dwa moje blogi i jeszcze zapraszam Cię na YouTube'a. Mini Feng Shui to mój kanał, na którym publikuję wideo. Pozdrawiam Cię bardzo cieplutko, życzę Ci wszystkiego najpiękniejszego, najzdrowszego, najcudowniejszego w Twoim życiu i w Twoim domu. Do zobaczenia, cześć.